Wojna, wojna na podwórku. <clears throat> Pa, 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 pa. No i gryzie mu ogon. A mało to razy? To nie pierwszy raz. Za uszy, za ogon to się psy gryzą, dlatego kiedyś uszy i ogony psom się kopiowało, żeby drugi pies nie mógł psa zaatakować za uszy, za ogon i szarpać, rozrywać i pokonać. Bo to są takie czułe punkty u psa, jak pięta Achillesa. Uszy i ogon. Bardzo łatwo złapać zębami za uszy, za ogon i zrobić rany i krwotok nawet. Bo rana otwarta, szarpana, ale też mogą się gryźć za pyski, za nosy, za trufle. Trufla jest mocno unerwiona i ukrwiona. Pies może stracić dużo krwi, jeżeli trufla jest mocno przegryziona. Czyli końcówka nosa, pyska, ta trufla. O, jeden sobie znalazł zabawkę do szeleszczenia, żeby szeleścić i pchać i nosić. I zaraz to rozsypię i będzie koniec zupki. Zupki chińskiej będzie koniec. No, może się nie uda, może się nie uda rozszarpać, nie? Nusie, Nusie, jaka to zupka? Jaka to zupka? Zupka z makaronem. Fajnie szeleści, dlatego ich to zainteresowało. Zaraz usiądę na podłodze i będę ich filmowała z poziomu podłogi. To będzie lepiej widać pyski i, i, i ciało z boku, a nie z góry. Ale takie ujęcia z góry też są ciekawe, bo widać, jak pieski biegają, jaką mają Aparycję, czyli sylwetkę, jak wyglądają, jaki temperament, jaki ruch, czy, czy nie kuleją, czy nie są krzywe, czy kręgosłupy nie są krzywe. To jest, pieska trzeba oceniać i jak stoi, i jak chodzi, i jak biega. <laughs> Chciał stanąć na tylnych łapkach, ale teraz się nie udało. Poprzednio się udało, stanął na dwóch łapkach, tak prosić, tak. A tym razem się nie udało. O, ten teraz ten drugi. Próbuje na dwóch łapkach stanąć. Ale to są akrobaci. Gimnastyka. Ręcznik mają do sikania. Położony ręcznik do sikania. Zamiast maty. Może być ręcznik, może być szmata, cokolwiek, dywanik, co, co, co kto sobie życzy. Ja położyłam ręcznik, bo ręcznik jest wielokrotnego użytku. Łatwo spłukać, łatwo wysuszyć. Można prać ile razy się chce, wiele razy. Bo koce to się nie pierze wiele razy, bo się niszczą koce. Koce, kocyki to się robi filc. Filcują się kocyki. Och. Pieseczku mały, tyntuchu, pieseczku mały. Nie nadążam, no. Jak szybko bym musiała machać ręką, ale to co to by był za obraz? Szk, szk, pik, pik. No i dobra, kończymy to ujęcie. Minęło pięć minut. O, jak ładnie prosił, jak ładnie prosił. Na łapkach tylnych stanął i to szczeniak, kurde. To są szczeniaki wygibasy. Wyjątkowo utalentowane. To trzeba mieć dobre, dobre wyczucie równowagi, dobra, dobrą znajomość własnego ciała. To tak jak my byśmy stanęli na rękach, bo my ludzie stoimy na nogach, ale tak jakbyśmy mieli stanąć na rękach. Piesek, który chodzi na czterech łapkach, a chce stanąć na dwóch łapkach, to jest sztuka. To jest sztuka.
Ninuś, spójrz do mnie w górę, ale nie chcę łobuz. No, niczego im nie mogę nakazać, do niczego zmusić. To jest natura. Zamykamy ten teatrzyk. No już tam się nie odzywaj. Mogę się kręcić w kółko, ale już chyba widać było. Co tutaj mam do zaproponowania? Co mam do zaproponowania? Dwóch wariatów. Piesek i suczka. Młodziutkie, żywe, zdrowe, bez wady. Cicho tam! Bez wady. Cicho bądź! No każdy chce rządzić. Cicho! No teraz dwa albo trzy. Więcej hałasu niż treści. Żadnej treści w tym szczekaniu nie ma, bo tu nie ma o co w ogóle. Z nudów raczej. No pokaż, jak skaczesz. Zamykamy nasz teatrzyk. Jakubuś i ty, Agnieszka. Jakubuś i ty, Agnieszka. I Jakubuś. I ty, Kubuś. Jakubunia. A ty, Pintusza? Ojejku, jejku, nie dasz się filmować. Cyculka podskakująca Nunusia. Może chcesz kupę zrobić i tak musisz trochę poskakać, tak? Możliwe, że tak jest.